Dzisiaj idziemy na krucjatę. Co jest? Okej. A tu mamy 27, ping ładny. Bijamy. Jak kurna serwer full? Napisał, że może połowa jest. Siema ksiądz, co tam u ciebie? Jak? Ja ci chcę sobie pomordować tutaj niewiernych, ale gra mi nie chce dać tej przyjemności, jak widzisz. Zbugowała dzień pierwszy. Pierwsze godziny. A skraszowała się, jak fajnie. O! Jestem po której stronie? Kurna, po której jestem stronie, bo nie wiem, się napierdalać. A to bierz, jak leci. Biegać, kurde. Kurde. Aaaa! Frajerze. A. O, ty gnoju. Kurwa. Spadaj od mojego fraga. A, kurwa, dobrze patrz. O mój mały. O, ty gnoju. Nieoficjalnie ci się udało. A oficjalnie jestem trzeźwy. Z tego trzyma.
Tournament ground.
A, tu każdy na każdego się napierdziela, ale pięknie. Są dwie strony konfliktu, a tu widzicie rzeźnia. Gra dzisiaj ma premierę, jak ktoś się pytał, wyszła dosłownie z godzinę temu może. Patrzyłem po 15, to jeszcze nie było.
To be part of the Mason Order is to collectively become part of a chain that holds this mighty kingdom together.
Niestety tylko na Epika.
The chain is only as strong as the weakest link.
Ach. Jakby ktoś się pytał, to pewnie ta gra będzie porównana do Moradu czy For Honor, to jest normalne.
Fight!
Ale to jest takie luźne napierdalanie się po mordach.
Everyone for Agatha in the tournament.
Ha, plecy. O ty gnoju. Jak ktoś was wkurzy, to możecie mu mieczem zajebać. Patrzcie się. O ty gnoju. I w plecki dla hecki. <laughs> Ale dostał. A masz tu, chodź na solo, kurde, frędzlu. <laughs> Ale to jest piękne. O. Tu farmerami gram? O, wygnoję, kurno, na wieśniaków.
It is your duty to defend the village.
A.
Też jak kurna. A, mój wieśniak! Rękę stracił, no w dupę. Ej, ale zajebisty motyw, kurna, no.
Take out their rangers first!
Nie ma chuja, byście to wygrali. Nie akceptuję takiej sytuacji nawet.
The shameful
O, ty kutwo jedna.